Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Piotrek z Game Troll T V, a przed Wami i właściwie przede mną znajduje się gra pod tytułem War with Goblins, gra, która dziesiątego marca, czyli właściwie już w tym nadchodzącym tygodniu będzie chciała szturmem zdobyć Wspieram to, ponieważ będzie wtedy walczyła o Wasze wsparcie, Wasze portfele i Wasze serca. I czy ta gra godna jest tego? Mam nadzieję, że ten filmik chociaż troszeczkę rozjaśni Wam to, czy rzeczywiście gra jest warta tego wsparcia. W dużym skrócie powiem, że gra bardzo mocno i bardzo często zdobyła takie konotacje z jednej strony fajne i ciekawe, z drugiej trochę niebezpieczne, bo wiecie, narazić się graczom, którzy uwielbiają Heroes of Might and Magic trzy, to nie lada rzecz. Ale z tym tematem podejmę na końcu tego materiału pewnego rodzaju polemikę. A o co chodzi w tej grze? Otóż była pewna kraina i ta kraina została rozerwana wielką wojną i my w tej wojnie, można powiedzieć, uczestniczyliśmy, ale nie będziemy w tym momencie odnosić się do tego konfliktu, tylko do konfliktu po tej wojnie, no bo wiadomo, co jest po wojnie, kolejna wojna i walka o władzę i zdobycie jak największego terenu i stworzenie jak największego państwa. Tak więc tym razem my w tej krainie fantasy będziemy wbijali się w królestwa, które stanowią, można powiedzieć, konglomerat ludzi i goblinów i różnych stworów i my tymi właśnie księstwami będziemy ze sobą walczyć. To tak w skrócie. Zapraszam na film. Pora więc w takim razie przyjrzeć się bliżej grze pod tytułem War with Goblins, tylko pamiętajcie, że cały czas mamy do czynienia z prototypem, więc pod względem estetycznym nie bądźcie zbyt surowi. Chociaż nie wiem jak wam, ale mi na przykład bardzo podoba się taka, wiecie, okładka, gdzie już mamy takie miasto, tu się leje lawa, tu ktoś próbuje zdobyć to miasto, tu jakiś typ obleśny patrzy sobie, o, co tu będzie z tym miastem, no. Tak wygląda to tak uroczo, jakkolwiek na scenę, którą przedstawia. Ale tak jak do wszystkich gier, pewną bramą będzie instrukcja. I jak z tą instrukcją jest? Gra daje Wam duże możliwości, co za chwilę zobaczycie, i muszę przyznać, że kolejna redakcja nad instrukcją pozwoliła mi zmienić zdanie o tej grze z takiej nieco bardziej cegłowej na rzeczywiście fajnie i prostą, tylko tak jak mówię, trzeba było troszkę popracować nad instrukcją i bardzo się cieszę, że autorzy tej gry nad tym właśnie pracowali. Więc oczywiście będziemy mieli fabułę, która wprowadza nas do świata gry. Do tego oczywiście główne zasady rozgrywki, które zostały ujęte, uwaga, na sześciu stronach. I naprawdę po takiej pobieżnej lekturze wiemy, o co w tym wszystkim chodzi, już możemy się prać, a o to przecież w tej grze chodzi. Ale Piotrze, idziemy do gry. Więc na samym początku musimy wybrać, w której części krainy będziemy się lać. Możemy zagrać sobie w części północnej, czyli takiej bez wody, czy w południowej części naszej krainy, gdzie już, jak sami widzicie, pojawi się woda i w związku z tą wodą wysepki i nasze inne możliwości taktyczne. Tak więc można powiedzieć, że te same zasady, a zupełnie inaczej będzie się grało. Mamy też taką opcję, ale Osoby, które tworzą tę grę, wpadły na jeszcze jeden pomysł i teraz Wam go pokażę. Jeśli nie możecie się zdecydować, to bardzo proszę, możecie sobie zrobić nawet takie cudo, czyli w tym momencie połączyć dwie plansze. I teraz ktoś zada bardzo słuszne pytanie, skąd te dwie plansze można wziąć? Ano, w podstawowej wersji gry będzie jedna plansza dwustronna, więc możecie sobie zagrać albo na lądzie, albo na morzu, ale za jakąś cenę po prostu dorzuconą do któregoś z progów, czy po prostu będziecie mogli sobie kupić to dodatkowo, ale w trakcie trwania kampanii dodatkowo go dokupujecie sobie jeszcze taką jedną planszę i będziecie mogli sobie stworzyć taką epicką, naprawdę epicką rozgrywkę. No dobra, ale zdecydowaliście się w końcu na lądową planszę. To teraz spośród czterech stron wybieracie swoją i tu trzeba przyznać, że one jakoś niespecjalnie się różnią na starcie między sobą. Kiedy już wybierzecie swoją frakcję, czeka Was najcięższa rzecz do zrobienia, czyli generalnie dostajecie swoją podstawkę i na tej podstawce będziecie musieli ustawić różnego rodzaju jednostki, które za chwilkę będziecie w trakcie gry mogli wykupować. Oczywiście nie trzeba tego robić, ale są specjalne miejsca, można sobie ułożyć, a jeśli ktoś nie ma do tego cierpliwości, może sobie położyć obok i po prostu szukać, tylko w tym momencie straci kontrolę nad tym, ile tych jednostek po prostu będzie mógł zrekrutować. Ale dobra, wracamy na planszę. Na początku każdy z graczy wybiera sobie taką kosteczkę, która jest symbolem zajętego po prostu miasta dla tego gracza i tą kosteczkę umieszcza na dowolnym mieście. Wylosujcie, kto będzie pierwszym graczem i umieści sobie taką kosteczkę. Ja na przykład umieszczę sobie ją tutaj, ale również tutaj położę lidera swojej frakcji. I tak robią wszyscy inni gracze w odpowiednich odstępach w zależności od liczby graczy biorących udział w zabawie. A kiedy każdy z graczy otrzyma taki element pomocy, dokładnie jest to karta pomocy pokazująca, jak wyglądają poszczególne jednostki, co mogą, co robią, jak się poruszają i ile kosztują, możemy wreszcie ruszyć na podbój krainy. To teraz przechodząc do gry. Gra składa się z dwóch faz. Pierwsza faza to jest taka, którą będziemy wykonywali wszyscy naraz jednocześnie i druga faza poszczególnych graczy, którą gracze będą wykonywali już po kolei. Czyli w tej pierwszej ogólnej fazie najpierw mamy czas na dyplomację, czyli gracze będą decydowali, dogadywali się między sobą, czy mają między sobą pokój, czy w tym momencie wpadli element jakiejś większej zawieruchy, czyli w tym przypadku wojny. Kiedy to już oznaczymy, dogadamy się mniej lub bardziej, ma to pewne konsekwencje na planszy, ponieważ jeśli mamy z kimś wojnę, nie możemy przejść przez jego terytorium, jeśli mamy z kimś pokój, możemy przejść przez terytorium, jeśli mamy z kimś pokój, możemy nawet sobie pożyczać pieniądze. Więc taka mała gra o tron się robi. Następnie w tej ogólnej fazie musimy rozmieścić hordę wilków. Czyli najpierw rzucamy kosteczką K dwanaście, żeby określić miasto, przy którym pojawią się wilki, a kosteczką K sześć jedno z sześciu pól wokół miasta, żeby oznaczyć, gdzie konkretnie pojawiły się wilki. O wilkach pogadamy sobie jeszcze później, ale na razie ważny jest fakt, że one pojawiają się na planszy. No i teraz, na początku każdej rundy, każdy gracz, do którego ta runda wreszcie dojdzie, będzie mógł e, zbierać dochód. Dochód zbieramy według prostego schematu. Każde nasze miasto daje nam dwa dukaty. Każdy wódz, a dokładnie mamy jednego w tymże mieście, daje nam dodatkowe dwa dukaty, więc maksymalnie cztery z miasta możemy wydoić. Dodatkowo, jeśli mamy jakąś wioskę, jeden dukat i jeśli chłopa w tej wiosce i on jest nasz, dostajemy dodatkowe dwa dukaty. Mnożymy razy liczbę miast i wiosek posiadanych i już wiemy, jaki mamy dochód.
Bo teraz trzeba za jednostki zapłacić. W kolejnych rundach rozrywki będziemy pozyskiwali jednostki, no i teraz trzeba będzie za nie zapłacić. Za każdą parę płacimy jeden dukat. Jeśli coś jest nieparzyste, nie będziemy za to płacili, kosztuje nas zero, więc najczęściej tak się zdarza, że na polach maszerują trzyosobowe oddziały, bo najbardziej są opłacalne pod względem ekonomicznym. Na takiejże planszy, a dokładnie na takim regionie, możemy położyć maksymalnie cztery jednostki. Ale kiedy już zbierzemy dochód i się opłacimy za jednostki, możemy się już bawić. Więc mogę sobie kupić oddział. Na karcie naszej pomocy mam wyszczególnione, ile każda jednostka będzie mnie kosztowała. Taką zakupioną jednostkę mogę położyć od razu w mieście. Teraz na chwilkę zatrzymajmy się przy naszych oddziałach. Jak sami widzicie, mamy ich sporo do kupienia, ponieważ ta karta jest dwustronna, więc mamy oddziały po jednej stronie, ale również oddziały po drugiej stronie. Teraz jaka jest różnica między tymi oddziałami? No muszę powiedzieć, że jest dosyć sporo rozróżnicowane to wszystko. Pomiędzy oczywiście cenę, ale również wytrzymałość jednostki, siłę tejże jednostki, to jaką dana jednostka będzie miała prędkość, to czy w tym momencie jednostka może latać nad różnymi przeszkodami, czy w ogóle może wejść na pewne tereny, bo w tym momencie nie zawsze jednostki będą mogły maszerować po różnych miejscach. Czy na przykład jednostka wraz z zespołem z inną jednostką będzie miała większą siłę, czy na przykład dana jednostka będzie lepiej się broniła w mieście, czy robiła jakieś takie inne rzeczy, hopy, klocki, czy na przykład nad daną jednostką nie będzie mogła przelecieć jednostka latająca, ponieważ w tym momencie zostanie z automatu zatrzymana. Rzeczywiście tych opcji jest dosyć dużo, co stanowi fajną podstawę do kombinowania, jak ten nasz czteroosobowy czy stworowy oddział, z czego i z kogo ma się składać, żeby był jak najlepiej działającą jednostką bojową. Widzicie, mogę sobie kupić pierwsze jednostki i te pierwsze jednostki mogę sobie też poruszyć. Poruszam o wartość najwolniejszej jednostki, o ile chcę poruszyć cały oddział razem, lub mogę nawet te jednostki sobie rozdzielić, a kto mi zabroni? Ale jak pewnie sobie zdajecie sprawę, nie poruszaniem się po planszy, nie kupowaniem nowych jednostek będziemy żyć, tylko będziemy w tej grze żyć walką. I teraz jak to się robi? Bardzo prosto. Sprawdzamy, ile na jednostce mamy jej siły ataku, czyli w tym momencie mamy cztery, pięć i sześć. Jestem stroną aktywną, to ja zaatakowałem, więc biorę swoje sześć kosteczek. I teraz turlam tymi kosteczkami. I teraz za każdy wynik pięć i sześć będę zadawał jedną ranę. I teraz rozpoczynając od najsłabszej jednostki przeciwnika, tenże przeciwnik musi wyeliminować jedną swoją jednostkę, czyli w tym przypadku po prostu poleci nam pikinier. Jeszcze mamy takie dwie jednostki bardzo podobne do siebie, tak jak mamy na załączonym obrazku, to gracz, który został zaatakowany, wybiera, która jednostka mu poleci i w tym momencie będzie mógł dokonać odwetu i oczywiście rzuca swoimi dwoma kosteczkami, co jakoś specjalnie spektakularnych efektów nie osiągnie. Po tym runda bitwy się kończy i nie kontynuujemy tej walki, ponieważ ta walka się już odbyła. W kolejnej mojej turze będę mógł z tej walki albo wyjść, albo ją po prostu kontynuować i w tym przypadku przeznaczyć się na zatracenie. Jak sami widzicie, walka jest bardzo, bardzo prosta. Więc w co musicie mi uwierzyć na słowo, cały pic w tej grze polega na tym, żeby dobrze dobierać poszczególne oddziały, zajmować odpowiednie miasta, posiadać dochód, żeby utrzymać poszczególne jednostki i w odpowiednim momencie dopaść przeciwnika. No, zabawy i planowania tutaj jest naprawdę sporo. Mówimy o zajmowaniu miast, ponieważ nie tylko siebie będziemy atakować, ale żeby wygrać, będziemy musieli również atakować takie miasta neutralne. No właśnie, takie miasto neutralne również będzie miało swoją obronę, będzie również miało swoją siłę i po prostu takie miasto będziemy musieli pokonać. Jeśli to nam się uda, kładziemy tutaj swój znacznik, no i się cieszymy, ponieważ będziemy mieli większy dochód, a większy dochód to więcej jednostek i w ogóle fajnie. Powiedziałem Wam wcześniej o takich pieskach, które będą się pojawiały i nie powiedziałem Wam wszystkiego o walce, więc pora teraz do tego wrócić. Bowiem każdy pokonany wilczek to punkty strachu, podobnie jak pokonana jednostka przeciwnika, to też są punkty strachu. I teraz jak będziemy te punkty strachu wykorzystywać? Na początku danej walki możemy zagrać sobie taki żeton strachu, który pozyskaliśmy wcześniej na przeciwniku i w zależności od wytrzymałości przeciwnika ten żeton będzie dawał nam tyle dodatkowych ataków, które możemy wykonać. No oczywiście bajer, po tym kiedy to już wykorzystamy, ten żeton jest odrzucany. No ale opłaca się takie rzeczy mieć i zagrywać. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ mamy jeszcze kulę ognia, które będziemy mogli używać w dowolnej walce. I już zamykamy temat walki, ponieważ w trakcie walki możemy wydać dwa dukaty i pozyskawszy taką kulę ognia od jakiegoś, nie wiem, maga, który jest z nami lub po prostu się jakiś zapałętał, on to rzuca i co możemy zrobić? Możemy zmienić wynik na kość, na przykład z czwórki na piątkę, ponieważ dokładnie jedno oczko nam brakuje, czyli po prostu zwiększamy o jeden na kości i w tym momencie mamy hita, bo bez ognia byśmy tego hita nie mieli. Ale to jeszcze nie wszystko, co gra oferuje, ponieważ będziemy mieli takie pola ruin. Na to pole ruin, jeśli wejdziemy naszym głównym bohaterem z oddziałami lub krasnoludem, to jest bardzo istotne, będziemy mogli um, zrobić tak zwaną akcję przeszukania i po prostu będziemy mogli szukać złota w ruinach, no bo co się robi w ruinach? Co ludzie zostawiają w ruinach? Oczywiście, że złoto. Jeśli wejdziemy naszym takim głównym bossem, będziemy rzucali sześcioma kostkami. Jeśli zwykłym krasnoludem, bo tylko te jednostki mogą przeszukiwać te ruiny, no to będziemy rzucali krasnoludem trzema kostkami. I teraz za każdy wynik, o proszę, jak mi się ładnie ułożyło, za każdy wynik pięć i sześć, czyli sukces na naszej kostce, pozyskuje jeden dukat. No, więc możemy też tak alternatywnie zarabiać. Dodatkowo, żeby Wam pokazać możliwości gry, zobaczcie, że mamy na przykład w grze takie tereny jak, nie wiem, bagna, widoczne, piękne lasy, morskie oko, czyli góry, co w mojej opinii daje naprawdę duży zakres możliwości taktycznych w grze i rzeczywiście trzeba będzie dobrze konstruować poszczególne nasze bandy, żeby nie natknąć się na miejsce, którego nie możemy przekroczyć, żeby po prostu wstydu nie było. Może prosta gra, ale dużo możliwości taktycznych ze sobą niesie.
Ale kto ją wygrywa? Na początku gry na pierwszym mieście kładziemy sobie taką białą kostkę i co rundę gry, czyli kiedy wszyscy gracze wykonają swoje ruchy, będziemy przesuwali tę kostkę na kolejne miasto. Miast łącznie mamy dwanaście. Możemy sobie wybrać, czy chcemy krótką, średnią czy długą rozgrywkę i możemy założyć sobie, że będziemy grali sześć, dziewięć lub dwanaście rund. Po tym czasie sprawdzamy, który gracz będzie miał miast najwięcej. Ten, który tych miast będzie miał najwięcej, wygrywa grę. Lub, lub jeśli jakiemuś graczowi wcześniej zginie władca danej frakcji. Lub, lub w zależności w ile osób gramy, w przypadku trzech czterech osób ktoś zdobędzie sześć miast, a jeśli gramy w mniej osób, ktoś zdobędzie siedem miast, wtedy gra się kończy wcześniej. No i tyle. Na zakończenie jak zwykle kilka słów podsumowania, ale zanim przejdziemy do podsumowania, chciałbym bardzo serdecznie pogratulować autorowi tej gry, czyli Jackowi, który to jest tak niesamowicie otwartą i ciepłą osobą, która przyjmuje różnego rodzaju uwagi różnych ludzi i stara się na bieżąco wprowadzać, że właściwie nie mam pojęcia, która już jest to wersja tej gry, ale właściwie nawet jeszcze przed tym materiałem, nie wiem, tydzień czy nie wiem, dwa tygodnie temu jeszcze mówił mi, co tam trzeba dołożyć, dosyła jeszcze jakieś kartoniki, to włóż, to przemień, bo to się zmieniło, tu usłyszałem, że ktoś mi powiedział, rzeczywiście to miało sens, no to zrób, zrób, zrób. I nagle okazało się, że dostałem, mam nadzieję, już taką najbardziej finalną wersję. Oczywiście to jest tylko prototyp, więc ona jeszcze może się zmienić w zależności od tego, co będziecie pisali w komentarzach. Tak więc naprawdę bardzo chciałbym, żebyście pisali wiele komentarzy, nie dlatego, żeby podbić oczywiście wyniki tego filmu, tylko dlatego, żebyście pomogli autorowi, który bardzo, bardzo słucha i dużo napracował się nad tą grą. Jak sami widzieliście, jest to gra, gdzie będziemy mogli się troszeczkę potłuc, tak więc w tym momencie ta walka jest dosyć istotna. Jest to gra, w której mamy naprawdę niesamowite możliwości zróżnicowania naszych wojsk, dobierania tych wojsk, tworzenia różnego rodzaju oddziałów. Tu naprawdę jest impreza, ja to parę razy podkreślałem w tym materiale, na całego. Dodatkowo, kiedy już dochodzi do walki, ta walka nie jest jakoś taka specjalnie skomplikowana. Ot po prostu idzie się potłuc, ale wiecie, tak jak w normalnej, zwykłej, prostej wojnie. Sama wojna i samo starcie to jest ostateczny element przygotowania się do wojny, a to, ile trzeba zrobić, żeby do tego starcia się przygotować, no to już oczywiście ci, którzy to przygotowują, o tym najwięcej wiedzą i w tym momencie właśnie taką grę dostajemy, ale również oczywiście na polu bitwy trup będzie słał się gęsto. Dobieranie poszczególnych stworzeń do armii naprawdę sprawia wiele uciechy, ale również same pochodzenie po tej planszy, sprawdzanie, czy będę mógł tutaj przejść, ile potrzebuję ruchu, czy będę mógł zająć sobie to miasto, czy uderzyć tutaj, czy poczekać, czy zarobić. Gra jest pełna różnego rodzaju decyzji, co na szczęście nie powoduje takiego zamulania. Te tury są dosyć krótkie, ponieważ jesteśmy bardzo często przez innych graczy w trakcie tych tur angażowani w, w postaci bardzo prostej będą nas atakować. Ta gra po prostu jest o laniu, jest cała masa negatywnej interakcji i co? I my, trole, takie coś lubimy, jak również szczególnie klimat, który został stworzony w tej grze, jak i świat opisany coraz bardziej bogaty. To ja akurat muszę przyznać, że za moją inspiracją coraz więcej do tego świata powstaje różnego rodzaju takich fabularnych opisów. Tak więc naprawdę wydaje mi się, że warto te kilka złociszy na tę grę wysłupać, ponieważ jest to gra polskiego autora, naprawdę starającego się dostarczyć Wam jak najlepszy i jak najciekawszy produkt. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!